One minute roll.
Krótki pomysł na przygodę. Wśród zakamarków i wąskich uliczek spowitego mgłą miasta krąży opowieść o starszej kobiecie, która niedawno odeszła z tego świata. Mówią, że przed laty zajmowała się tarotem. Nie tyle wróżeniem, co czymś znacznie potężniejszym. Jej salon był niewielki, skromny, rzadko odwiedzany przez przypadkowych przechodniów. Klienci, których było stać na jej usługi, szybko stawali się stałymi bywalcami. I choć z pozoru wróżyła z kart, prawda była znacznie mroczniejsza. Nie tyle odczytywała przyszłość, co ją układała, karta po karcie, kształtując ciągi zdarzeń i zbiegi okoliczności, które prowadziły jej klientów do zamierzonych celów. Mówi się, że to nie ona była źródłem tej mocy, lecz sama talia. Niezwykły artefakt, w którym miała przebywać potęga Nostradamusa, a to siła, z którą nie można igrać. Dziś kobiety już nie ma. Zmarła w ciszy, a jej talia zniknęła bez śladu. Rozpłynęła się we mgle, czy może ktoś, kto znał jej sekret, przejął artefakt dla własnych celów. Wiedziała, jak niebezpieczna jest moc kart, dlatego działała ostrożnie, w ukryciu. Ale czy nowy właściciel będzie równie roztropny? A może teraz miasto zacznie się zmieniać według cudzej woli?